Ach, ja nie wychodzę, ja nie mam czasu. Chłopie, ja pracuję, ja mam dom. Co to jak ja kończę pracę o, o siedemnastej, to kiedy ja wyjdę? Przecież dzieci mogą sobie wyjść na spacer. Ale te dzieci nie chcą wyjść na spacer. Te dzieci w ogóle z pokojów nie wychodzą. No i właśnie, może lepiej. Wtedy całe miasteczko dla mnie. Przynajmniej się cisnąć nie trzeba. Jeszcze szybko wam pokażę, <laughs> jakimi furami jeździ straż pożarna. Patrzcie to. Widzicie tą czerwoną furę? Takimi furami jeździ straż pożarna. Ale wiadomo, nie do gaszenia pożarów. Witajcie, z tej strony Chłopski Rozum. Jest dzisiaj niedziela, jest piękna pogoda, dwa stopnie na minusie. Trochę tutaj śniegu napadało, no niewiele, ale trochę jest. Zobaczcie sami. Troszkę tutaj zamroziło. W dzisiejszym odcinku wyszedłem sobie tutaj na spacer z moim małym Bibim. Takim o tutaj w wózku siedzi. No i taki dzisiaj zrobimy luźniejszy odcinek. Pogadamy sobie na parę tematów. Może nie, no ja tak mówię zawsze, że a to u mnie na wiosce, u mnie na wiosce. Ale to nie jest taka wioska, tylko, tylko to jest miasteczko, tutaj nic mi nie brakuje. Mam dokładnie, dosłownie mam wszystko. Mam dentystę, mam lekarza, mam supermarkety. Naprawdę, kiedyś nagram wam odcinek, nawet mam w planach, mm, co oferuję i co daje te takie typowe niemieckie miasteczko jak moje. Dobra, pójdziemy sobie tutaj w lewo. Muszę uważać, bo tu kurde wózek pcham. Zaraz tu jakiegoś, żeby tutaj jakiegoś wypadku nie zrobić. Także odcinek kiedyś taki nagram. Może nawet w najbliższej, najbliższej przyszłości. A w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie na temat, czy Niemcy spacerują. W ogóle, czy moje otoczenie tutaj, mm, takie, w którym mieszkam, znaczy się sąsiedzi, tu ludzie z domów, z bloków, czy oni w ogóle spacerują. Bo ja jestem takim człowiekiem, który codziennie wychodzi na spacer, codziennie potrzebuje świeżego powietrza i ten Bibi, którego widzicie przed sobą też, że jak ja nie wyjdę chociaż raz dziennie, chociaż na pół godziny na spacer, to jestem cały nerwowy. A tak to przynajmniej mogę sobie pomyśleć na parę spraw, co mógłbym zrobić i jak, jak zrobić i tak dalej. Po prostu potrzebuję świeżego powietrza. W domu ja się tak nie potrafię zrelaksować. W dodatku zamykają nas teraz w domach, to tym bardziej powinniśmy wychodzić, łapać tego powietrza. Cały czas tylko te głupie maski zakładać na twarz. Te maski też nic nie dają. Każdy uważa jak uważa. No, ale to jest kwestia indywidualna.
A my idziemy tam, gdzie jest słońce, żeby było lepiej mnie widać i moje najbliższe otoczenie. No dobra, wyszliśmy sobie tutaj troszkę pospacerować. To nie musi być dużo, chociaż, chociaż jakieś piętnaście dwadzieścia minut spacerkiem, takim tempem troszkę szybszym. No i co wam mogę powiedzieć? Ja codziennie, codziennie wychodzę na spacer. Czy mi się chce, czy mi się nie chce. Nie robię też tego dla siebie, bo Kasia też potrzebuje spaceru. W sensie, że razem wychodzimy, dzisiaj jestem sam. Dziecko też trzeba dotlenić. Nie wyobrażam sobie, wiecie, siedzieć cały czas zamknięte w czterech ścianach. Tego powietrza skądś trzeba dostarczać, tak? Szkoły pozamykane, wszystko pozamykane. No i ja sobie nie wyobrażam, żeby siedzieć w domu i, i też się w tym <laughs> domu dusić, tak? Ja mieszkam w bloku, co prawda nie mogę sobie wyjść na ogród, ani nic z tych rzeczy, żeby jakoś móc nie wychodzić albo wyjść na, na taras i, i tak dalej i jakoś tego powietrza zażyć, dlatego codziennie wychodzimy. Chciałbym tutaj poruszyć temat, czy Niemcy wychodzą na, na spacery. Nie mówię o, dokładnie tutaj o, Niemcze, o, o Niemcach, tylko o osobach, które mieszkają w moim najbliższym otoczeniu. Otóż muszę was zdziwić, jak ja tu wychodzę na spacery i patrzę, ile ludzi spaceruje, to jest ich dosłownie garstka. No i niepokoi mnie to poniekąd, ponieważ e, znam ludzi, którzy mieszkają obok mnie, znam ludzi, którzy mieszkają w moim mieście. Nie tak dosłownie poś- bezpośrednio, tylko tak, wiecie, pośrednio, nie? Że jestem w stanie oszacować, no załóżmy, ile razy danego kogoś widzę, tak? Bo wiadomo, z widzenia ludzi się zna, nie? No i spaceruję i zazwyczaj ulice są puste. A ja wiem na przykład, że mój sąsiad, wiecie, ma dzieci, e, mają rodziny, siedzą, wszyscy pracują, ja też pracuję, tak? I ci ludzie po prostu z domów nie wychodzą. Ani z domów, nie mówię tutaj dokładnie o domu, mniej więcej takim ładnym, jaki tutaj teraz mijemy, to wam pokażę. O. Nie mówię na przykład o takim domu, tylko są o takim, <laughs> wiadomo, troszkę gorszym, nie? Tylko tutaj ludzie e, po prostu nie wychodzą z domu, nie? No, no. Wy się zaraz możecie tutaj mnie zapytać, czemu ja idę ulicą, a nie chodnikiem. Raz, że chodniki tutaj są wąskie, dwa, że są takie kurwa dziurska, że z wózkiem w ogóle nie da się iść. No i dlatego lepiej pójść asfaltem równym. Wiadomo, jak ktoś zaraz pojedzie za mną, to wejdę na ten chodnik, no także nikomu nie przeszkadzam, nic się nie dzieje. No ale wracając do tematu. Ja wiem, że tu ludzie mają rodziny, mają dzieci. Nie wszyscy mieszkają w domach, tak jak właśnie tam wam pokazywałem. Mieszkają w blokach, czy, czy jakichś domach, załóżmy podzielone, gdzie mieszka kilka rodzin. Właśnie za mną coś jedzie i wchodzę szybko na chodnik. No i o to chodzi. <laughs> I ci ludzie po prostu nie wychodzą, duszą się, kiszą się w tych domach. Nieraz z Kasią mówiłem, mówię, kurde, to nie jest właśnie zadupie, na, na którym mieszkam. Tu mieszka naprawdę dużo ludzi, ale ci ludzie... Yy, tam jeszcze prosto pójdziemy.
Ale ci ludzie po prostu nie wychodzą. A i właśnie, jeszcze ktoś z was może powiedzieć, no przecież te dzieci mogą biegać na ogrodzie przed domem i tak dalej. Nie, te dzieci nawet na ogrodach nie biegają. Tu też yy, załóżmy jakieś zajęcia sportowe czy, czy, czy coś. To jest wszystko, yy, wiecie, yy, pozamykane. Mm, kontakty <laughs> między dziećmi też są wstrzymane. To więc tym bardziej, jak ja, ja jestem też rodzicem, tak? Ja wiem, że ja po prostu muszę wyjść z tym dzieckiem. Nie, że muszę, tylko, tylko wiadomo, chcę, nie? Także teraz w niedzielę, albo generalnie w weekend, troszeczkę, troszeczkę więcej tych ludzi spaceruje, ale jakbyś się przeszedł, jak ja, bym, jak ja się przechodzę w tygodniu, to można zapomnieć, że się ludzi zobaczy na ulicy. No i się zastanawiam, dlaczego tak się dzieje. A myślę, że wyjście jest parę. Ludzie może dużo pracują i po prostu zwyczajnie im się nie chce wychodzić. Każdy z nas pracuje, każdy z nas goni za tym głupim pieniądzem, ale wszystko ma swoją jakąś cenę, tak? A ja nie wszystko za, za wszelką cenę robię, więc nie wyobrażam sobie faktu i nie dopuszczam do siebie myśli, że, że ktoś nie jest w stanie zorganizować chociaż dziesięć czy piętnastu minut, żeby wyjść z dzieckiem na spacer. Albo samemu się przejść, wsadź słuchawki w uszy, posłuchaj sobie muzyki, wyjdź na spacer, nie? Scenariusz jest taki, że albo tym ludziom, te, ci ludzie za dużo pracują, im się zwyczajnie nie chce, albo przychodzi czas po pracy i od razu piwko, drineczki i inne takie sprawy. No i <laughs> może być też taka opcja, ja nie wiem. Zaręczam, że po prostu ci ludzie to zwykłe, zwykłe lenie, tak. No też może być tak, że te dzieci same nie chcą wychodzić, bo co? Bo konsole, bo telefony, bo tablety, cała elektronika, internet, Facebooki, Instagramy, Snapchaty, Whatsappy i tak dalej, i tak dalej. Masakra. My czy pada, czy śnieg sypie, czy słońce świeci, czy jest pochmurno, czy zawierucha. Ja to mam generalnie gdzieś. Biorę parasolkę, jak pada deszcz, wychodzę. Jeżeli świeci słońce, ubieram t-shirt, wychodzę, albo biorę rower i jadę. Także nie ma wymówek <laughs> dla zdrowego trybu życia w tych czasach. Powiem wam, że jeszcze zanim pojawił się nasz Bibi, to byliśmy na tyle porąbani, że potrafiliśmy wyjść na spacer o dwudziestej trzeciej. Ale mówię, jak na spacer o dwudziestej trzeciej? Mówię, przecież ja mam na, na piątą do pracy. Damy radę, a damy radę. <laughs> I tak się wychodziło.
Kiedyś też jeden użytkownik mi napisał, e, właśnie chyba jak nagrałem odcinek o, o, o czym to było? Jak nauczyłem się języka niemieckiego bez nauki. E, jeżeli tego odcinka nie widziałeś, to zachęcam, żebyś go obejrzał. No, że jak ja przechodzę ulicami, to ludzi nie ma, albo jakieś starsze dziadki idą, albo, albo jacyś Syryjczycy, albo Kurdowie. Że dużo tu mieszka Niemców, dużo tu mieszka, załóżmy, jakichś tam Rusków. Więc to jest taki, takie multikulti tutaj. Ale po prostu tych ludzi tutaj nie ma. W tygodniu to w ogóle zapomnij, nie wiem, ludzie tego e, wsadzają dupę w auto i jadą na przykład do sklepu. Jak ja, e, ja tutaj w mieście mam parę sklepów typu Lidl, Edeka, Netto, Rewe tutaj nam robią. I do każdego sklepu jestem w stanie dojść pieszo. Dlatego mm, mógłbym też w sumie wziąć auto, wsadzić auto w ten, e, wsadzić dupę do auta i jechać do sklepu, kupić, wrócić. I tak jak robią tu, tu, tu inne narodowości, przypuszczam, że tak. Zbyt leniwi, piwko, to telewizorek, heja, nie? A dzieci, dzieci niech żyją swoim życiem. Ja tak żyć nie będę, ka- ale każdy robi co chce, nie? Dlatego jak mam w planach iść do sklepu, coś kupić, coś ten, to ubieram buty i idę pieszo. Chociaż dla świeżego powietrza, dla zdrowia, dla witalności, dla lepszego samopoczucia. Dlatego każdemu e, zachęcam dużą ilość spaceru. To nikomu jeszcze nigdy nie zaszkodziło, a pomóc na pewno pomogło. Było również też tak parę razy, że nie wyszliśmy z naszym dzieckiem na spacer i tylko siedzieliśmy w domu, tu próbowaliśmy go uspać i tak dalej. Usypiał, budził się dosłownie po pięciu minutach spania, a tak jak wyjdzie, dotleni się chociażby te pół godzinki, piętnaście dwadzieścia minut. Potem wrócimy do domu i potrafi spać przez yy, potrafi spać przez kilka godzin. Trochę mnie to wybiło, bo mamy tutaj gościa. Pokażę wam. Dobry kolego, co byś chciał? <laughs> Kolejne lecą. Kurde, temperatura na minusie i tak one mogą. Trawkę byście chcieli, co?
No a te generalnie spacery to nie wynikają ze względu na to, że pojawił się nowy członek rodziny, tylko my już jak już tutaj przyjechaliśmy i mieszkaliśmy w tych Niemczech, to już prawie od, od pierwszych tygodni, co prawie codziennie wychodziliśmy na te spacery, czy to nawet dziennie jeździliśmy na rowerze, czy gdzieś jechaliśmy, czy coś. Byliśmy bardzo aktywni i to nam pozostało. I teraz tą naszą aktywność przelewamy, czy tak to mogę nazwać, na, na nasze dziecko, tak? Na, na naszą pociechę. Idę jeszcze kawałek tam prosto, wzdłuż pola i zaraz trzeba będzie wracać. No taką zimę, co tutaj widzicie w północnych Niemczech, to to już jest naprawdę luksus, bo w zimę to ciężko złapać pogodę, dosłownie pogodę poniżej zera. A to jest moja czwarta zima i śniegu praktycznie tutaj nie widziałem. Teraz ten śnieg się trzyma może już drugi dzień. No to, to, to troszeczkę śniegu, bo to, to śniegiem to nie wiem, czy to mogę nazwać. No i trzeba się napatrzeć, bo nie prędko to zobaczę, bo nie prędko to zobaczę znowu. Także przez cztery lata tylko tyle śniegu widziałem, co tutaj. Parę razy tam napadało, ale to było tak, że popadało dwie godziny, potem wszystko stopniało i no, to jest, to jest ten minus północnych Niemczech. Ale kiedyś nagram o tym, o tym więcej materiału i bardziej dokładnie. Także pogodą jestem bardzo zachwycony. Trochę poniżej zera zawsze musi być. Trochę śniegu również napadało. Ten śnieg wygląda świetnie na drzewach, dalej się utrzymuje. Piękna niedziela. No i podsumujmy sobie cały ten odcinek. Dzisiaj tak na luzie, bez spiny, bez żadnych jakichś super ważnych yy, nagrywanek. Nie przygotowywałem się jakoś specjalnie do tego. Także czy Niemcy wychodzą na spacery i całe w sumie moje otoczenie, yy, w którym mieszkam. Rzadko, może bardziej w weekendy, ale w tygodniu to w ogóle można zapomnieć, że ktokolwiek wychodzi z ludźmi. Może jakaś garstka. Ludzie nie wychodzą z dziećmi, sami nie, nie spacerują. Może też tam trochę starsze towarzystwo, jakieś emeryci albo renciści też czasem wyjdą, ale generalnie naprawdę garstka ludzi. Także pamiętać, wychodzić z dziećmi, samego siebie wyprowadzać, bo to na pewno nikomu nie zaszkodzi, żeby być bardziej witalnym, bardziej zdrowym, dotlenić się po spacerze, również lepiej się śpi. Nie wiem, czy to wszystko składnie powiedziałem, to co mówię, bo może nie wyglądam, ale jestem na maksa zmęczony. <laughs> Zresztą, zresztą jak zawsze, co nie? Także za mną widzicie spacerujących z psem.
Niemcy nie są złe. Dlatego czasem nie rozumiem, czemu niektórzy mówią, że tu jest źle, że to są jakieś obozy pracy i tak dalej, i tak dalej. Ale odpowiedzi do, do tamtego odcinka też wam nagram, jak przyjdzie mi tylko na to <laughs> trochę więcej energii, nie? Także jeżeli byście chcieli również takie luźne odcinki, bez spiny, bez przygotowania, tak o sobie pogadać, uważam, że takie luźne gadanki też są spoko, można poruszyć wiele tematów, ale dosłownie płytko, no bo żeby omawiać jakieś tematy, wiecie, tak głębiej, tak głębiej, też trzeba się przygotować, żeby niczego nie pominąć i tak dalej, i tak dalej. To może częściej będę brał też kamerę. Dawno nie było takiego właśnie wypadu tutaj ze spaceru. Muszę tu szybciej przejść, kurde, bo tu chodnika nie ma. Także proszę dajcie znać w komentarzu. Ja zawijam do domu, także trzymajcie się ciepło. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. To był Chłopski Rozum, a teraz do następnego.